Po przechwytach sytuacji szkoda, że, no szkoda, że nie wykorzystane, bo, bo, bo też Lukas parę razy tam dryblował już w polu karnym. Tak naprawdę to jest, to jest na cienkiej granicy, bo, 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 bo wiadomo, jak teraz to wygląda, że nawet, nawet tak jak my ten rzut karny zdobyliśmy. No, co jeszcze mogę powiedzieć?
To co nam zaimponowało bardzo reakcja na straconą bramkę. Jak to mówi trener Kasperczak, bardzo pozytywna, wyjątkowo.
Nie no, to musieliśmy, musieliśmy gonić wynik, bo, bo no, no jeden jeden to tak naprawdę i tak byśmy musieli gonić wynik, czy, czy u siebie, czy u nich, to, no to wiadomo, że, że u nas, a tym bardziej, że, że przy, dzisiaj bardzo dobrze graliśmy. No to też, też, też tak uważam, że bardzo dużo tych sytuacji było, tylko skuteczność może troszeczkę słabsza, no ale, ale cieszy to, że bardzo dobrze wyglądaliśmy w ofensywie, bardzo dobrze fizycznie. No w obronie tam kilka, kilka jakichś tam małych, małych, drobnych błędów było, ale, no ale, ale tak jak mówię, no, trzeba patrzeć pozytywnie do przodu i teraz Wisła i później, później ten rewanż.
Pokazaliście się niesamowicie w tej Europie na ten początek, bo, bo nie zagraliście chyba w żadnym meczu ligowym tak ofensywnie jak przeciwko Brøndby.
Nie, myślę, że myślę, że też ta drużyna się zmienia. No, przy, przy jest dużo nowych zawodników i, no i sami, sami widzicie też, jaką ławkę mamy, ile, ile, ilu tam zawodników jest w blokach i, i tak naprawdę każdy, każdy musi być maksymalnie skoncentrowany i, i ci, co grają, pilnować swojego miejsca, ci, co, ci, co nie grają, czekać na szansę i no, ją wykorzystywać.
Dotarły do Was głosy już z Polski, cała, cała piłkarska Polska zachwycona, że tak polska drużyna dawno pucharów nie wygrała.
Że jak nie polska drużyna, jak nie polska drużyna.
Nie, no tak jak, tak jak mówiliśmy od początku, dobrze zagraliśmy całkiem, nawet bardzo dobrze, w ofensywie w wielu elementach bardzo dobrze, ale, ale to jest tylko jedna bramka zaliczki i, i każdy, każdy jest świadomy tego, że, że tam nie będzie łatwo i, i tak naprawdę troszeczkę się pocieszyliśmy, ale trener, trener Bako wszedł do szatni i powiedział, że powinniśmy wygrać dużo więcej, mieć spokojną głowę, a tak będzie, no będzie walka.
Spodziewacie się, że rzucą się na, nas, na was od razu w rewanżu?
No, na pewno każdy, każdy ma, każdy lubi grać na swoim boisku ze swoją publicznością i, i, i na pewno nie będzie łatwo, ale no właśnie, ale uważam, że przygotujemy się dobrze do tego meczu.